Tak, no była taka sytuacja, że przychodził do mnie znajomy, który gra w, w, w zespole profanującym y, liturgię prawosławną. Jeden z, nie będę wymieniał nazwy, natomiast jest to jeden, jedyny zespół, który coś takiego robi. Naprawdę miły chłopak. Y, I zapytał się mnie: Wojtek, jak ty to robisz, że taki spokojny jesteś, jakieś takie ciepło od ciebie czuć? Ja mówię, wiesz co, nie wiem, po prostu tak, tak, taki jestem, tak mnie Bóg prowadzi. Jestem we wspólnocie, w domowym kościele. Um, jestem otwarty na gdzieś te takie Boże pstryknięcia, e, znaki, e, wołanie do działania i daję się prowadzić, tak? Ufam.
Mhm.
Chcę ufać, nie? Staram się to robić w każdej chwili swojego życia, tak? Gdzieś szukać Pana Boga i, i, i czekać, aż On, aż, aż On mnie poprowadzi. No. Pan Bóg pomaga tym, którzy coś robią, a nie siedzą w miejscu, nie? Więc staram się też czy, czy rozwijać ten, tą gałąź dewocjonaliów współczesnych, bo też tu widzę pole do, do ewangelizacji.
No, opowiedz o tym, bo to jest to Oh My Lord.